The great light has gone out in the universe. Worlds annihilated. Lanterns, we face an unprecedented danger. An enemy powerful enough to destroy entire civilizations. To fight this enemy, the Ring chose a human. But I don't need to tell you your duty.
Cześć! Zielona Latarnia. Tak, ten film mnie mile zaskoczył. Tym bardziej, że nie byłem w wielkim multiplexie, tylko w małym kinie, które no niestety większość takich kin w Polsce czy na całym świecie są na, na, na wyginięciu, tak jak to się mówi. Tym bardziej byłem mile zaskoczony, że na projekcję trzy D zapłaciłem, uwaga, siedemnaście złotych bez żadnych dodatkowych opłat za wypożyczenie okularów yy, trzy D, yy, co sprawiło mnie w miły yy, nastrój. Yy, mowa tutaj o kinie Światowid, yy, które jest zakorzenione w sumie w lokalnej historii, tak, mojego miasta. Yy, I, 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 i to kino tak potwierdziło no w sumie swoją wyższość nad multiplexami yy, i jakością yy, wyświetlanego filmu trzy D i dźwiękiem. No ale dobra, powróćmy, powróćmy do najważniejszej kwestii, yy, czyli Zielonej Latarni. Film bardzo mi się podobał. I to nie ze względu na efekty specjalne, które są naprawdę powalające, tak, ale ze względu na, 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 na przekaz, tak, i na, przepraszam, może na dobrą zabawę, jaką dostarcza ten film. Jest i śmieszny, i poważny, i zmusza w sumie, mm, zmusza widza do, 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 może inaczej, może porusza dosyć bardzo fajną wizję wszechświata i, i, i człowieczeństwa. Nie jest to arcydzieło, ale dobry film stworzony na podstawie komiksu wydawnictwa D C Comics o, o tym samym tytule. Ryan Reynolds, którego znamy z takich filmów jak Pogrzebany czy, czy Wieczny, czy Wieczny Student, gra głównego bohatera imieniem Hal Jordan, który zdobywa niesamowitą moc, niesamowity dar bycia zieloną latarnią, czyli jakby obrońcą i takim strażnikiem swojego, swojej części wszechświata. Gra swoją rolę no, dosyć poprawnie, no, ponieważ cóż, można się spodziewać, no, po, po niezbyt wymagającej roli, tak, jeżeli chodzi o, o tego typu y, filmy. Tak samo zresztą jak jest z resztą, z resztą aktorów.
Hal, you're late.
Oczy przykuwać oczywiście może piękna Carol Ferris, czyli w realnym świecie Blake Lively, y, która jest y, w filmie y, dziewczyną głównego
This test today, it's important.
When I'm flying, it feels like anything is possible.
bohatera.
It's like no matter how bad things get, there's something good out there, just over the horizon.
Reżyser Martin Campbell, twórca takich filmów jak Furia z Melem Gibsonem, Casino Royale czy, czy, czy Maski Zorro, no, nie miał zbyt wielkiego pola do popisu, no ponieważ historia musi być zwykle mm, związana z, z, z komiksem, tak, i ze światem, y, który się tam dzieje. Natomiast wykonał swoją robotę dobrze, ponieważ film naprawdę wciąga, film naprawdę robi wrażenie, a to jest chyba najważniejsze, tym bardziej, że scenografia, świat stworzony przez reżysera jest naprawdę porywający, tak? Przynajmniej w mojej opinii i, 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 i naprawdę, no, czegoś takiego no, nie widziałem w zbyt wielu, w zbyt wielu filmach. I to jest, i to jest, i to jest właśnie, i to jest właśnie fajne. Jeżeli chodzi o muzykę, którą skomponował James Newton Howard, jest y, świetna. Ona daje kolejny klimat, daje, buduje kolejny klimat w tym filmie. Naprawdę idealnie wkomponowuje się w świat, który widzimy. No ale cóż się spodziewać po kompozytorze do takich filmów jak Krwawy Diament, prawda, czy, czy Mroczny, Mroczny Rycerz Christophera Nolana. I cóż, efekty specjalne. Hmm.
Is that what I think it is?
No, ten film się głównie opiera na efektach specjalnych i one są <laughs> naprawdę bardzo dobre.
An alien life form. First that mankind has ever encountered.
Tym bardziej w momencie, kiedy Zielone Latarnie yy, robią rzeczy, które sobie po prostu
Son, we're gonna get you well.
I've never better in my life.
tylko i wyłącznie wyobrażą. Od liny po tor wyścigowy dosłownie.
They said they chose me.
I, i naprawdę wygląda to super w połączeniu z akcją, która
They didn't see something I don't see yet.
I see.
się dzieje.
You had the ability to overcome fear.
I to mnie naprawdę bardzo, może nie powaliło na kolana, ale, ale
Here.
No problem.
mm, sprawiło uśmiech, uśmiech, prawda, na twarzy.
If you die, innocent lives will be lost. Your world will be annihilated.
Help me save my planet. Fight it. Fight it with me.
Powiedzmy może teraz, co mi się trochę nie podobało w tym filmie. Bo no i były takie rzeczy. Głównie chodziło może o to, że mm, Green Lantern Corps, jeżeli dobrze to czytam, czyli te inne zielone latarnie, nie były zbyt widoczne w tym, w tym filmie. Nie ma takiego skupienia po prostu na innych postaciach. Jeszcze tylko wszystko jest... Cały świat głównie, cała akcja filmu głównie dzieje się na Ziemi. I trochę tego bra- brakuje, trochę brakuje przybyszów z obcych planet, właśnie tych pozytywnych.
Years ago, a race of immortals harnessed the most powerful force in existence,
Tylko no, niestety bądź stety mamy Hala Jordana głównie.
the emerald energy of willpower.
A szkoda, ponieważ reżyser, tak jak już wcześniej wspominałem, stworzył naprawdę fajny świat, ten, ten wszechświat, to te wszystkie inne planety były naprawdę fajnie pokazane i to tak nakręca człowieka, że chciałby tego więcej.
These immortals, the guardians of the universe, built a world from where they could watch over all of existence. The planet Oa.
No ale niestety no nie ma tego aż tak dużo, ile, ile się może spodziewałem.
A ring powered by the energy of will was sent to every section of the universe to select a recruit.
Natomiast no, mie- miejmy nadzieję, że w następnych częściach poznamy dalsze losy Hala Jordana i inne losy Zielonych Latarni, ponieważ no, takie, takie filmy mają powstać.
In order to be chosen by the ring,
Cóż, ponoć, znaczy ponoć, czytając ogólną opinię krytyków na całym świecie, yy, sprowadza się, sprowadzały się one do tego, że film jest przeciętny yy, bądź słaby, bez żadnego ładu czy, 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 czy składu. Yy, nie wiem, jakich filmów akcji spodziewają się krytycy, tym bardziej filmów adaptowanych tak yy, z komiksów. Yy, Natomiast mam wrażenie, że oni liczą na jakiś przełom w stylu Gwiezdnych Wojen George'a Lucasa czy, czy Szczęk Spielberga. No ale wydaje mi się, że, że w kinie chyba chodzi takie, i chyba mam, no, że w kinie chodzi głównie o dobrą zabawę, a przełomy tworzymy my sami, tak, akceptując z większym wrażeniem lub w ogóle nie akceptując yy, dzieł filmowych. Jak na szkolną ocenę daję filmowi spokojnie cztery z plusem za dobrą y, zabawę, y, za stworzony świat przez reżysera i za dobrze zainwestowane pieniądze w ten film. Zapraszam Was do kina Światowid, gdzie jest no taniej i, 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 i naprawdę chyba bardzo dobra jakość obrazu, jak dla mnie w porównaniu do multiplexów, które i do innych kin mniejszych w całej Polsce, które walczą tak z tymi wielkimi multiplexami na, w Polsce czy na całym świecie. Więc cóż, no film mi się podobał, tak jak mówiłem, zapraszam Was do kin, ocencie sami, komentujcie. No a z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, na razie.
Hal The ring. It chose you. Use its power to defend our universe. Become one of us. Become a Green Lantern.
The ring said it was a great responsibility.
Responsibility? You?
Let's hope so.
Anything I see in my mind, I can create. The one thing that a Green Lantern is supposed to be is fearless. That isn't me.
You had the ability to overcome fear.
Wow. I know, right? Woo!
What happens now?
You go look for trouble. Brightest day, blackest night.